Dzień dobry, witam Was serdecznie na sesji czwartkowej. osiemnasty dzień lipca, zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. E, sytuacja na euro U S D, tutaj na pierwszym planie, na początek. Mm, rynki zdecydowanie obrały ten kierunek, e, prowzrostowy, ten poziom F S sto na tą chwilę staje się nieaktualny, więc tego mierzenia nie będziemy sobie odkładali, bo to będzie spora przestrzeń. Tą zieloną strefę również, y, kasujemy. I jeszcze spróbujemy pomierzyć ten cały swing, e, spadkowy, ale chyba zewnętrzne mierzenia będą jeszcze dużo wyżej. Tak, to będzie jeszcze kwestia na razie mało aktualna dla nas, a aktualne dla nas może być położenie poziomu, e, zewnętrznego sto sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj z lokalnego, e, pomiaru jako strefa, e, podażowa na wykresie euro U S D. W tym przypadku oznaczymy sobie ją tutaj. No i zobaczymy, jaki kierunek rynek obierze tutaj w ramach otwarcia sesji europejskiej. Jeżeli chodzi o ten poziom wyznaczony, no to mamy tutaj kurs jeden zero dziewięć pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery względem bieżącej wyceny niecałe dwadzieścia pipsów, więc całkiem, e, bliskie sąsiedztwo. Tak, jeżeli mm, kierunek prospadkowy byłby rozgrywany, to w pierwszej kolejności mamy tutaj trzydzieści osiem i dwa. Pokrywa się tutaj no, nam fajnie to z biegunowością też tych, e, wcześniejszych wierzchołków, tych szczytów. Tak to będzie wyglądało, także mniej więcej gdzieś tam pomiędzy dwoma technicznymi poziomami obecnie notowania E T K się poruszają. E, od dołu granica, która nas, e, interesuje, mamy tutaj wycenę jeden zero dziewięć dziewiętnaście. E, dobra, idźmy sobie dalej, idźmy do G B P U S D. E, tutaj to F S sto, zobaczcie, fajnie w punkt nam zadziałało, tak naprawdę minimalne naruszenie, fajne popytowe formacje świecowe, e, prowzrostowe, można było tutaj ten układ, e, spokojnie sobie wykorzystać. Natomiast teraz to zrobimy, to zdecydowanie odświeżymy schemat. Są nowe szczyty, e, mierzymy ten ostatni wzrostowy swing. Mm, i zobaczcie, że na tym, mm, współczynniku trzydzieści osiem i dwa procent, e, sporo pohandlowaliśmy, dlatego ja tego poziomu już jakoś mocno nie uznaję za szansę na zagranie.
Pomimo, że gdzieś tam w tej okolicy się poruszamy, może się wydawać, że poziom jest utrzymywany, to zdecydowanie takie coś mnie tutaj nie interesuje z uwagi tutaj na to, że przebijaliśmy, przebijaliśmy, wracamy. To nie jest układ już atrakcyjny. Nieco niżej mierzenie pięćdziesiąt procent, strefa Z Z B fajnie związana tutaj z tym wierzchołkiem i poziom cenowy jeden dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt jeden naszym wsparciem tutaj na kablu, to jest zaledwie około trzynastu pipsów, więc poziom może zostać tutaj szybko osiągnięty, dzisiejszy poranek nawet. No i U S D J P Y. Tutaj mieliśmy lokalne schematy, także również wrzucamy nowe, nowe na wykres. Szeroka strefa związana z mierzeniem pięćdziesiąt procent, taka przebita jednym tchem. Nie było tutaj żadnej opcji na utrzymanie, natomiast sześćdziesiąt jeden i osiem staje się tutaj tym kolejnym schodkiem, na który rynek reaguje. No i ten poziom też pozostaje naszym wsparciem na tą chwilę. Zobaczcie tutaj coś w postaci podwójnego dna, czy nawet formacji odwróconej głowy z ramionami możemy wypatrzeć. Może nie tak wszystko to wygląda pod linijkę, ale jest to całkiem nieźle ukształtowane. I myślę, że ten poziom warto z interwału jednogodzinowego też oglądać, bo tutaj ten sygnał wyprzedzający może się wydarzyć już całkiem niedługo. I jeszcze poziom cenowy tej strefy sto pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt, który trochę nam rynek odjechał, powiedzmy na prawie pięćdziesiąt pipsów, ale to oczywiście musicie mieć na uwadze, że to jest schemat szerszy na nieco większy zasięg i tutaj ten stop loss też będzie potrzebował nieco przestrzeni, jeżeli ktoś będzie rozważał tutaj pozycję długą, chyba że gdzieś mocno, mm, mocno zawęzi to na H jeden i też oczywiście wtedy ten target powinien być dopasowany do też interwału. I idziemy sobie dalej, idziemy na rynek złota. Oczywiście na złocie szerokie F S sto cały czas pozostaje tutaj aktualne, to jest rozpiętość tej korekty spadkowej i w ramach tej równości mamy poziom wsparcia na poziomie dwa tysiące czterysta trzydzieści dziewięć dolarów za uncję, no to jest około dwudziestu siedmiu względem bieżącej wyceny. Jakbyśmy się pokusili to układ, o układ tutaj na korekcie prostej jeden do jeden, no to mamy kolejny klaster.
Czy mamy kolejne mierzenie i w taki klaster nam się to fajnie układa. F S to jedno, F S to, y, powiedzmy szerokie, F S to tutaj bardziej lokalne. E, co tylko potwierdza jakby techniczność tego poziomu cenowego dwa czterysta trzydzieści dziewięć, dwa czterysta trzydzieści osiem. No i po prostu czekamy na większy ruch, e, spadkowy na złocie, żeby, e, tutaj z-, zaobserwować reakcję w tej, w tej strefie wsparcia i ewentualnie jakieś decyzje podjąć.